W kolejnym naszym wejściu z festiwalowego studia w Gdyni, a ze mną Kuba Kosma, producent filmowy. I zanim podpytam o Kosma, przepraszam, <laughs> Kuba Kosma, producent filmowy.
Kosma.
I zanim podpytam o tą najnowszą produkcję, koprodukcję z Kino Polska, o film Ryfka, to chciałabym zapytać o to, co musi mieć w sobie historia, żeby cię zachwyciła? Żebyś chciał się zaangażować i żeby powstał z tego film.
To chyba nie będzie jakoś zbyt oryginalne, ale wydaje mi się, że no, podstawą są emocje, bo to jest coś, czym żywi się kino i tego szukam, i tego szukamy razem z moimi współpracownikami w projektach filmowych, które chcemy przekazać, przenieść na ekran.
Mhm.
I też ważne jest to, czy historia opowiadana może się w jakiś sposób metaforyzować. To znaczy, czy ona nie jest tylko opowieścią na przykład reżysera o sobie, tylko czy widzowie
Rozumiem. Odnajdą siebie w tej opowieści.
zauważą jakąś część, nawet jeżeli to jest historia, która opowiada o bohaterach, czy o jakimś środowisku, które jest zupełnie im nieznane, czy w którym nigdy nie będą uczestniczyć, jak na przykład lubimy oglądać filmy o gangsterach, mimo że większość z nas tymi gangsterami nie jest.
Mhm. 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 Kino ma edukować? Czy ma raczej, wiesz, tak sprawiać, że wbijać trochę ten przysłowiowy kij w mrowisko i prowokować dyskusję?
Ja skłaniam się raczej do tej drugiej wersji, czyli moim zdaniem kino powinno prowokować, zadawać pytania, a niekoniecznie dawać gotowe odpowiedzi.
Gotowe odpowiedzi.
I
Mhm.
ja dużo bardziej cenię filmy, które właśnie zadają te pytania i dzięki czemu widzowie, dzięki obejrzeniu których widzowie zaczynają się nad czymś zastanawiać, niż filmy, które dają gotową odpowiedź w danej kwestii.
Mhm. A są historie, których wiesz, żebyś się nie podjął, że nie chcesz wejść we współpracę, czy jednak nie, czy dajesz sobie po prostu wolność wyboru i właśnie te emocje muszą cię zachwycić i tylko, tak?
Każdy projekt filmowy to jest kilka lat pracy i też kilka lat przebywania w jakimś środowisku jakiegoś tematu, więc uważam, znaczy dla mnie wybierając projekty też staram się zwracać na to uwagę, co to będzie oznaczało dla mnie, bo to oczywiście produkując filmy żyjemy w ich otoczeniu, więc siłą rzeczy jesteśmy zagłębieni w danej opowieści, w danym temacie czy w środowisku i niektóre tematy Dla mnie nie są na tyle zajmujące, a jakby miałyby chyba za duży wpływ na moje życie prywatne, żeby je podejmować.
Aha. Okej. W przyszłym roku, w 2023 roku, na ekrany kin wejdzie najnowsza produkcja, o której już wspominałam, Ryfka, z debiutującą na dużym ekranie Sonią Szyc. Możemy już coś więcej opowiedzieć o tej produkcji?
Jest to film w reżyserii Kuby Michalczuka, który zadebiutował w zeszłym roku filmem Teściowie.
Mhm.
Scenariusz napisała Kasia Sarnowska, a na dużym ekranie zobaczymy, tak jak powiedziałeś, po raz pierwszy Sonię Szyc wraz ze swoim tatą Borysem Szycem.
Którzy, przepraszam, przerwę ci, grają również, tak, ojca i córkę.
Tak,
Mhm.
to nie był <laughs> początkowy plan, ale tak...
Właśnie miałam o to zapytać, czy taki był plan, żeby...
Nie, na etapie pisania scenariusza to nie był ten plan.
Mhm.
On powstał w trakcie przygotowań. Znaliśmy się z Borysem wcześniej, wiedziałem, że ma córkę, ale okazało się, że ona ma właśnie teraz 17 lat, czyli dokładnie tyle, ile filmowa Rywka.
Główna bohaterka. Mhm.
No i historia prywatna po raz kolejny się przeplata z historią filmową. I no, jesteśmy pod dużym wrażeniem właśnie tych emocji, które udało się zarejestrować. Właśnie też dzięki temu, że Sonia, mimo tego, że debiutowała na dużym ekranie, wydaje mi się, że czuła się bezpiecznie na planie dzięki współpracy ze swoim tatą i też atmosferze, którą Kuba Michalczuk, reżyser, wytworzył na planie.
Mhm. Mhm. A myślisz, że te relacje, które zobaczymy w przyszłym roku, udałoby się stworzyć taki efekt, gdyby to jednak nie było ta relacja naprawdę, tak? Ojca z córką. Czy udałoby się tą taką, wiesz, te emocje uchwycić jednak?
Wydaje mi się, że byłoby dużo trudniej, żeby te emocje uchwycić.
Mhm.
Jednak dla młodej dziewczyny debiutującej, obojętnie czy byłaby to właśnie 17-letnia dziewczyna, czy studentka pierwszych lat szkoły aktorskiej, no, spotkanie i granie z dojrzałym aktorem, doświadczonym, to na pewno byłoby duże, duże wyzwanie i
Mhm. To myślałam też, że duży, duży stres na pewno
duży stres, a tutaj tak,
i ta otwartość, prawda? Czy byłaby jednak taka otwartość?
że tutaj jednak się tą relację, bezpieczeństwo jest ważne, tak?
Mhm.
Znaczy jest takie samopoczucie, żeby się otworzyć, żeby otworzyć się przed kamerą.
Mhm.
Co więcej, wydaje mi się, że w prawdziwym życiu nasi aktorzy mają dosyć zbliżoną relację do tej, która jest zaprezentowana w filmie, więc mieli skąd czerpać, żeby ją opowiadać.
Okej. Czerpać.
I też z tego, co wiem od nich, to była też duża przygoda i takie dobre spotkanie dla nich, że mogli tyle czasu na ekranie, znaczy na planie, żeby potem być na ekranie, spędzić.
Mhm. Mhm.
I no Borys wspominał, że Sonia często mu odwiedzała go na planie, ale jako młodsza dziewczynka i po prostu odwiedzała tatę w pracy, a teraz też partnerowała jemu, więc to też na pewno było ekscytujące przeżycie dla niego oraz no, na pewno powód do dumy, że
Mhm. Jako obserwatorka. Mhm. O, to tak, to na pewno. A jak myślisz, a może mówiła ci Sonia połknęła bakcyla, pójdzie tą drogą aktorską?
Tego nie wiem. Sonia na pewno, znaczy na razie planuje po liceum kontynuować naukę w kierunku muzyki.
Mhm.
Ona świetnie śpiewa, ma świetny głos. Więc pewnie to się będzie przenikać z takim sztuka, występowanie, publiczność.
Czyli sztuka. Mhm.
Czy to będzie aktorstwo i takie skoncentrowanie się, tak jak ojciec, na tym zawodzie?
Mhm.
Trudno mi przewidzieć.
No tak, to jest, wszystko jest przed nią.
Tak, natomiast
Oby to była jej droga, jej pasja.
ale wydaje mi się, że znaczy to, czym ona nas ujęła podczas pracy, podczas całego tego procesu, jest nad wyraz dojrzała.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że nawet jeżeli by uzyskała popularność, obojętnie czy jako
Jasne.
piosenkarka, czy jako aktorka, to jestem dosyć spokojny o taką kwestię wody sodowej. Wydaje mi się, że raczej to nie jest materiałem takiej osoby, która mogłaby ta woda sodowa uderzyć tu.
Mhm. Wspominałeś o niezwykłej dojrzałości. To jest cecha potrzebna dobrym aktorom w ogóle.
Sposobów właśnie pokazania tych emocji na ekranie jest mnóstwo, no jest pewnie jest tylu, ilu aktorów i niektórzy potrzebują mieć jakieś doświadczenia, żeby móc je potem sportretować na ekranie, inni są w stanie się przygotować i na podstawie scenariusza, rozmowy z reżyserem, współpracy z innymi aktorami te emocje i tą postać odnaleźć, więc
Całe mnóstwo, to już warsztat aktorski. Mhm.
Zakładam, że niektórym aktorom taka dojrzałość pomaga, niektórym nie wiem, znajomość jakiejś dziedziny może wręcz utrudniać jakieś wiarygodne odtworzenie, wcielenie się w jakąś postać.
Mhm. W takim razie tę niezwykłą dojrzałość Soni, o której wspominałeś i ten no, duet idealny, jak się okazało, idealne połączenie, zobaczymy już niebawem, już w przyszłym roku. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam i bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.